Witajcie moi drodzy na kanale Crypto Stasiak. Dzisiaj bardzo ważny odcinek, ponieważ pomówimy sobie o coinach, które będę na pewno kupował już w tym momencie. E, coiny, które będę trzymał do najbliższej hossy na pewno ze standardem I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa. Także mega ważny odcinek, mega konkretne, ważne coiny, które myślę dadzą bardzo, bardzo duże ży-, zyski, przynajmniej dwadzieścia trzydzieści x, także zostańcie do końca odcinka, posłuchajcie, bo naprawdę warto. Dla tych, którzy nie mają jeszcze konta na giełdzie kryptowalutowej lub chcą zmienić na trochę bardziej profesjonalne, polecam wejść sobie z mojego linka na dole, e, w filmie, e, na giełdę Bybit, zrobić tam konto, ponieważ jest to giełda według mnie najbardziej profesjonalna ze wszystkich, ja z niej korzystam, a dodatkowo możecie dostać od giełdy Bybit za, e, aktywności, które tam zrobicie, do trzydziestu dolarów, jak i ja do końca tego miesiąca będę losował osobę, która zarejestruje się z mojego linka i wygra sto dolarów, które prześlę jej na konto Bybitowe do wykorzystania na co tylko będziecie chcieli. Także nie przedłużając, zaczynajmy z tematem. Moi drodzy, pierwszą monetą, o którą Wam będę wrzucał i nie będziemy jakby tutaj opowiadać o każdej monecie Bóg wie ile, dlatego że uważam, że każdy z Was powinien się uczyć robić researchu. Każdy z Was powinien wejść sobie na, e, daną monetę i zresearchować ją po prostu samemu. Więc pierwszą monetą, o której sobie będziemy mówić, która już, e, tak naprawdę jest w standardzie I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa, to jest X D C Network, czyli tak zwany XinFin. E, jakby uważam, że XinFin na pewno może być, e, monetą, która, mm, w następnej hossie wyskoczy. Bardzo dużo się o niej mówi, a, ale bardzo cicho tak naprawdę, więc warto, warto o tym powiedzieć. Tutaj oczywiście jak sobie wejdziecie na ich stronę, możecie sobie zobaczyć, że pierwsza generacja, druga generacja, czyli Bitcoin, Ethereum oczywiście i niby trzecia generacja, czyli XinFin. Porównanie oczywiście transakcji, e, na sekundę, e, średniego, które jest bardzo duże w porównaniu z Ethereum i z Bitcoinem na dzień dzisiejszy. E, średnia, e, kwota, e, prowizji, właściwie opłaty za transakcję. Dwie sekundy wystarczą na potwierdzenie transakcji, gdzie w Bitcoinie to jest dziesięć do sześćdziesięciu minut, więc no dosyć ciekawie. No i oczywiście konsumpcja energii znacząco, znacząco mniejsza, więc zachęcam Was, żebyście sobie weszli na stronę XinFina, poczytali, poczytali sobie o raportach, zobaczyli, e, z jakimi firmami mają tak naprawdę na dzień dzisiejszy, e, współpracę. To jest bardzo ważne tak naprawdę, więc no wejdźcie, zobaczcie, nie liczcie, że ktoś Wam wszystko powie. Najlepiej jest tak naprawdę samemu sobie wejść na stronę, przeklikać wszystko i zrobić własny, własny research na temat, e, tej monety, prawda? Ale wróćmy na chwilę jeszcze tutaj do CoinMarketCapa, mm, w którym możemy sobie zobaczyć, że tak naprawdę Jeżeli chodzi o XinFin, to kapitalizacja rynkowa tego XinFina nie jest jeszcze jakoś bardzo, bardzo duża, ponieważ to jest trzysta osiemdziesiąt cztery miliony dolarów, więc XinFina możemy zaliczyć tak naprawdę do takiego mid-size capa, czyli średniej wielkości, monety o średniej wielkości market capie. Oczywiście sobie możecie zobaczyć, jak to wyglądało na XinFinie. No XinFin w najwyższym punkcie tak naprawdę był w okolicach zero przecinek siedemnaście, czyli to jest pięć x od tego, co jest w tym momencie. Uważam, że ta moneta ma bardzo duży potencjał, szczególnie przez to, że jest ze standardem I S O, więc warto ją obserwować. Uważam, że te wszystkie monety zresztą, o których Wam będę mówił, ja w nie będę wsadzał pieniądze, jeszcze nie wiem w jakiej strukturze ilościowej, ale każdy z tych projektów będę chciał kupić. Dlaczego każdy? Dlatego, że już wcześniej o tym mówiłem w poprzednich filmach. Po prostu zwyczajna dywersyfikacja. Nie wiemy, która moneta wyskoczy, nie wiemy, która będzie najbardziej używana lub promowana przez banki centralne, więc po prostu warto zaopatrzyć się w te wszystkie projekty. To nie jest dużo projektów, to jest dziewięć projektów lada, więc lepiej wrzucić, nie wiem, po tysiąc dolarów w każdy projekt niż dziewięć tysięcy w jeden, bo może nie traficie i co wtedy? Reszta wystrzeli, wasz akurat nie wystrzeli, więc po prostu na tym polega ta dywersyfikacja waszego portfela. Uważam, że każdy mądry gość, który gdzieś tam inwestuje, powinien to po prostu no, wrzucać w swój portfel, wrzucać właśnie tą dywersyfikację. Moi drodzy, następną monetą, oczywiście znaną przez wszystkich, mam nadzieję, jest X R P Ripple, czyli moneta, która tak naprawdę w tym momencie ma już tą gwarancję, jeżeli chodzi o I S O. Jest o niej ostatnio głośno, wiecie, że jest sprawa sądowa. Gary Gensler ją wypowiedział z S E C. E, oczywiście na razie nie znamy wyników, w tym momencie powstają jakieś ugody, jeżeli chodzi o S E C i X R P. Uważam, że w grudniu ta sprawa może się przesunąć jeszcze maksymalnie do stycznia, chociaż uważam, że będą chcieli ją zamknąć na koniec tego roku. Jeżeli by się okazało, i teraz nie chcę przesadzić, ale może się tak wydarzyć, więc no, rozmawiajmy o tym, e, o tym, jak tak naprawdę może być. Jeżeli X R P wygra tą sprawę w sądzie, to poprzez te ugody, które się teraz dzieją, to uważam, że jest to wielce, wielce e, prawdopodobne. Uważam, że zyska niesamowicie na cenie. To będzie ogromny wzrost. Uważam, że przynajmniej dziesięć x, myślę, że dużo, dużo więcej. E, uważam, że X R P ma taki potencjał i wygranie sprawy przez X R P e, ma taki potencjał, że mogłoby zapoczątkować nawet nowy bull market, przez to, że po prostu wejdzie tak niesamowita ilość kapitału w X R P czy w świat krypto. Może tak być nie musi. Uważam, że po prostu gdzieś tam ta iskra, którą X R P może puścić, może być bardzo znacząca, jeżeli chodzi o rynek kryptowalutowy. Uważam, że market makerzy, mówmy ogólnie, też będą chcieli to wszystko połączyć, bo wiadomo, że na tym rynku istnieją bardzo duże manipulacje i on sam sobie nie działa, więc w momencie, w którym X R P wygra, uważam, że bardzo wiele pozytywnych informacji o rynku kryptowalut i ogólnie sytuacji makroekonomicznej pojawić się może na rynku, za czym i pójdzie Bitcoin, za czym po prostu cały rynek kryptowalut dostanie miliardy, em, dolarów, mm, dodatkowej kapitalizacji, no co może być dla nas dosyć mocno ciekawe, więc warto też się po prostu gdzieś, e, w te monety, em, zaopatrzyć. Oczywiście X R P jest głównym bud-, jest główną firmą, która budowała całego, e, całego Ledgera. Zresztą jak sobie wejdziecie na, e, X R P, X R P Ledger, możecie sobie też wejść, poczytać, nie będę się tutaj rozwodził, możecie sobie wejść, zobaczyć, o co chodzi z tym Ledgerem X R P. E, zachęcam, bo myślę, że taka wiedza na pewno Wam się, na pewno Wam się, e, przyda, jeżeli będziecie chcieli inwestować w tą monetę, możecie sobie tutaj wejść i o wszystkim po prostu, e, przeczytać. Oczywiście, jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową, w tym momencie, e, są to dwadzieścia trzy miliardy dolarów. To jest ogromna liczba. X R P tak naprawdę nie zostanie tak łatwo złajpowane z rynku, bo jest niesamowita ilość pieniędzy w to wpompowana. Możecie nawet to porównać właśnie do Bitcoina, którego kapitalizacja na dzień dzisiejszy wynosi prawie czterysta miliardów, em, dolarów. Także no, mm, z tym X R P nie jest źle. W piku mieliśmy X R P, e, po jakieś trzy dolary, trzy dwadzieścia, trzy trzydzieści. E, bardzo dawno X R P nie miało, e, nowego A T H. Dlatego też osobiście, nawet mówiłem to w poprzednich filmach, bardzo sceptycznie do tej monety podchodzę, ale uważam, że z tym standardem i przy sytuacji, w której mają sprawę z S E C, może to być bufor do tego, że ta moneta zaskoczy wszystkich, zaskoczy mnie, dlatego na pewno również spekulacyjnie X R P będę chciał, e, zakupić. Następną monetą uważam totalnie czarnym koniem, monetą, którą ja osobiście bardzo lubię, monetą, której na tysiąc procent dodatkowo jeszcze będę kupował, ponieważ Quanta już posiadam. Zresztą mówiłem o Quancie dłuższy okres, nie wiem, z-, chyba z, kiedy to było, zaraz Wam powiem, e, kiedy to było. E, jak Quant, moi drodzy, e, kosztował, e, w okolicach czterdziestu dolarów, to o nim mówiłem, że to będzie moneta, która dosyć mocno wystrzeli, a w tym momencie Quant kosztuje sto czterdzieści dwa dolary, także to jest praktycznie wzrost trzystuprocentowy. E, no, bardzo mocno, szczególnie pamiętajcie, że to, że rynek w tym momencie jest w bardzo słabej kondycji, w bardzo słabej sytuacji, a Quant cały czas idzie do góry, on nie zwalnia. On po prostu idzie cały czas swoim życiem, rynek go nie interesuje, ma go totalnie w dupie, po prostu ma swoje i gdzieś tam zasuwa, gdzieś tam zasuwa do przodu. Kapitalizacja rynkowa oczywiście również nie mała, ponieważ jest to prawie dwa miliardy dolarów, więc tak samo, e, projekt nie zostanie złajpowany z rynku.
W bardzo, w jakimś tam szybkim okresie czasu, myślę, że w ogóle. Ma również już standard, kilka miesięcy temu jeszcze nie miał, ale już standard I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa otrzymał. E, największy wynik w historii czterysta dwadzieścia osiem dolarów. Jeżeli chodzi o moje przewidywania na temat ceny tego tokena, oczywiście tak jak mówię po raz kolejny, to jest tylko i wyłącznie moje subiektywne zdanie. Uważam, że w hossie, nowej hossie, która będzie, Quant spokojnie może osiągnąć cenę przynajmniej tysiąca dolarów. To jest moje osobiste zdanie. Myślę, że się nie pomylę, a jak się pomylę, to się pomylę, ale to jest po prostu gdzieś tam moje przewidzenie cenowe. Uważam, że tak się może stać. Uważam, że Quant ma niesamowicie duży potencjał. Uważam, że to będzie kryptowaluta, którą bardzo ciężko w, w, w czasie powiedzmy od dzisiaj do pięciu do dziesięciu lat po prostu posiadać, dlatego że weźcie pod uwagę, że Bitcoin jest w okolicach dwudziestu jeden milionów monet na rynku, a Quanta podaż obiegowa to jest tylko dwanaście milionów, czyli prawie połowa tego co Bitcoin. Więc ta moneta, patrząc na podaż obiegową w porównaniu z Bitcoinem, która jest dwa razy mniejsza, patrzcie na cenę i sami sobie odpowiedzcie na pytanie, jak Bitcoin był w okolicach tej ceny, jaką miał podaż, jaką miał kapitalizację, jaką miał wtedy podaż, więc uważam, że Quant może być kiedyś bardzo dużym konkurentem do Bitcoina, jeżeli chodzi o cenę przy tej podaży obiegowej. Więc uważam, że już nawet w tym momencie to jest bardzo, bardzo tania moneta. Nawet jakby wróciła do swojej ceny, to robicie tak naprawdę czterysta procent. Oczywiście wejdźcie sobie również na stronę, możecie sobie o wszystkim tutaj poczytać, szczególnie o partnerach, ponieważ to też są bardzo, bardzo e, ważne rzeczy, jeżeli chodzi o e, projekty e, kryptowalutowe, prawda? Następną monetą, którą będę dorzucał do swojego portfela, jest oczywiście Algorand, następny Layer jeden w porównaniu do Fantoma. Muszę go mieć, chcę go mieć, uważam, że będzie to mądre. Jest bardzo duża adopcja Algoranda w tym momencie. Kapitalizacja rynkowa również nie mała, ponieważ prawie dwa i pół miliarda dolarów. Podaż obiegowa sześć miliardów, czyli w okolicach tak naprawdę tej podaży, którą ma Fantom, ale Carda-, Boże, Cardano, Algorand ma po prostu bardzo duże adopcje, również ma zapewniony standard I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa, najwyższy wynik w historii w okolicach trzech dolarów. Uważam, że spokojnie Algorand tą cenę przebije, ponieważ jest o nim ostatnio głośno, bardzo wiele utility wprowadza w tym momencie do świata realnego. Ma ten standard, więc uważam, że będzie bardzo, bardzo mocno wykorzystywany. Możecie sobie wejść również na ich stronę i zrobić swój research. Tu oczywiście macie również foundera Algoranda, który zakończył M I T, jest to profesor, także no, dosyć ciekawe rzeczy, poczytajcie sobie, zobaczcie co i jak, na pewno warto. Także Algorand to jest moneta, która na pewno w moim portfelu w najbliższym czasie zagości. Następna moneta, moi drodzy, którą już posiadałem, sprzedałem ją na dosyć mocnej górce. Mam zamiar na pewno do niej wrócić, to jest oczywiście X L M, czyli Stellar Lumen. Jest to kryptowaluta, która jest tak jakby drugą wersją X R P, tylko bardziej zdecentralizowaną, która miała, nie wiem czy jeszcze ma, ale miała na pewno partnerstwo, partnerstwo z I B M-em, więc dosyć duży projekt o bardzo dużej kapitalizacji rynkowej wynoszącej trzy miliardy dolarów. Podaż obiegowa dosyć duża, dwadzieścia pięć miliardów, także tutaj cena na pewno nie będzie osiągać w najbliższym czasie jakichś kwot w wysokości dwudziestu do trzydziestu dolarów. Jednakże na tym standardzie I S O również na mapie I S O jest, już działa Stellar jako blockchain bardzo prężnie. W całym tym standardzie jest dosyć mocno wykorzystywana, eksploatowana, więc no zresztą ranga jej to jest dwudziesta piąta, więc uważam, że Stellara ja koniecznie chcę mieć, koniecznie chcę kupić. Um, uważam, że potencjał tej monety, gdzie najwyższy, najwyższy wynik tak naprawdę to było, e, moi drodzy, zobaczmy sobie, e, największa, najwyższy wynik w historii. Najwyższy wynik to jest dziewięćdziesiąt trzy centy, czyli prawie dolar, czyli tutaj mamy prawie, e, właściwie dziewięć iks, tak możemy powiedzieć. Ja uważam, że w najbliższej hossie e, Stellar może osiągnąć cenę półtora do dwóch dolarów, ale zobaczymy. Na pewno jest to śmieszna cena za Stellara. Ja pamiętam, że go sprzedawałem za czterdzieści pięć centów, kupowałem go chyba za siedemnaście, o ile mnie pamięć nie myli, także też fajnie na tym, na tym wyszedłem, ale teraz będę do niego na pewno wracał i z powrotem wrzucał go do swojego portfela. Zresztą stronę mają przepięknie zrobioną, wejdźcie, zobaczcie, poczytajcie. Jest naprawdę, naprawdę e, bardzo fajnie zrobiona. Przeczytajcie, zróbcie sobie, zresztą kod źródłowy też mają tutaj e, podany. Poczytajcie sobie o niej, tak samo zróbcie research zresztą jak o każdej, o każdej innej monecie, o której sobie tutaj rozmawialiśmy, bo pamiętajcie, że to, co ja mówię, to ja mówię, ale najważniejsze jest wasze spostrzeżenie na ten temat. Następną monetą, o której sobie porozmawiamy, jeszcze nam zostały dwie, to jest iota. E, iota to jest oczywiście również Midcap Gem. E, kapitalizacja rynkowa na ten moment dosyć mała, siedemset osiemdziesiąt milionów dolarów, w tym momencie kosztuje dwadzieścia osiem centów. Historycznie kosztowała maksymalnie ponad pięć dolarów, więc tutaj iota ma niesamowity potencjał wzrostowy. Również ma już zagwarantowane miejsce w I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa. Również będzie dosyć mocno wykorzystywana. Jej koszt transakcji na I O T jest równy zeru. Zresztą możecie sobie wejść na stronę i, i, i to też strona bardzo fajnie zrobiona. Możecie sobie poczytać, zobaczyć, jak to, z I O T po prostu wygląda, jaka jest jej adopcja, ale uważam, że projekt ma jak najbardziej bardzo, bardzo duży potencjał. Uważam, że do ceny jej, którą tutaj sobie nawet włączymy, max, powinno w najbliższej hossie dojść. Nie byłbym tego tak bardzo pewny jak na poprzednich projektach. Uważam, że zobaczymy, co iota zrobi, jeżeli chodzi o adopcję i o swój marketing, ale uważam, że na I O T dziesięć x, piętnaście x na pewno w nas naj-, najbliższej hossie powinno się wydarzyć. Także to jest następna moneta, którą do swojego portfela będę dokładał, jednakże w najmniejszej ilości ze wszystkich, które Wam w tym momencie podałem. No i prawie na koniec zostawiamy sobie najlepszy smaczek, e, najbardziej, jedna z najbardziej niedocenionych monet, czyli Hedera Hashgraph, e, o kapitalizacji rynkowej wynoszącej prawie półtora miliarda dolarów, e, zasoby w obiegu dwadzieścia cztery miliardy, czyli tutaj Hedera też musiałaby popracować nad spalaniem swoich tokenów, ale uważam, że to jest też czarny koń, e, który ma bardzo duży potencjał wzrostowy. Tak naprawdę jest on zbudowany na bazie Layer zero. Możecie sobie poczytać, co to jest Layer zero. W skrócie powiem, Layer zero to jest zbiórka Layera jeden, dwa, trzy do jednego i po prostu e, ulepszonego. Jednakże jeżeli chodzi o, jednakże jeżeli chodzi o H-bara, to uważam, że on ma bardzo długą drogę jeszcze przed sobą. Uważam, że potencjał wzrostowy jest masakryczny. To jest jeszcze taki mid-cap gem, można powiedzieć, w stronę low cap gema. Jednakże ma bardzo duży potencjał, ale według mnie to jest, jeżeli chodzi o H-bara, to jest przestrzeń minimum pięciu lat, żeby tu naprawdę się zrobiło grubo. Ja na pewno będę go akumulował teraz i przyszłościowo również chcę go dokupować. Maksimum historyczne to było pięćdziesiąt sześć centów, także możecie sobie zobaczyć, że to jest dziesięć x od tego, co jest w tym momencie. Uważam, że w najbliższej hossie Hedera przebije spokojnie swoje ostatnie A T H, więc dlatego też uważam, że warto ją skupywać. Jest to po prostu czarny koń, który uważam, że w przyszłości ma niesamowicie duży potencjał. Poza tym nawet jeżeli sobie wejdziecie, ona ma bardzo dużo współprac naprawdę z naprawdę dużymi firmami. Oczywiście tutaj macie również wypisane jej prędkość, transakcje, to sobie możecie zobaczyć. Ma bardzo dużo aplikacji zbudowanych na swoim blockchainie, więc poczytajcie, zobaczcie, zobaczcie przede wszystkim na współpracę. No i co? Róbcie research. Po prostu kupujcie to, co uważacie za stosowne, ale to są monety, które na pewno ja będę skupował. Zresztą jak wejdziecie sobie na Tutaj artykuł, gdzie Swift w wersji piątej, czyli to I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa, możecie sobie zobaczyć, że wszystkie kryptowaluty, o których Wam powiedziałem, w standardzie I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa to jest iota, Stellar Lumen, czyli X L M, Ripple, czyli X R P, XinFin, no i oczywiście Algorand. Nie powiedziałem tu jeszcze o Cardano, ale Cardano jeszcze nie ma standardu, nie wiadomo, czy będzie miało, więc nie chcę się o tym wypowiadać. Zresztą Cardano nie lubię, raczej nie będę go kupował. Więc no, to już jest oficjalne, czyli Interledger Protocol Family I S O dwadzieścia tysięcy dwadzieścia dwa Ecosystem. E, oczywiście <clears throat> w tym momencie możecie sobie zobaczyć oficjalnie też wszystkie te projekty, które tutaj są, są potwierdzone. Jeszcze do tego nam dochodzi Quant, o którym sobie rozmawialiśmy, i H-Bar, który, właśnie tego nie jestem pewny, będziemy musieli to jeszcze sprawdzić, już jest albo będzie dopiero wchodził oficjalnie. Jednakże z tego, co czytałem artykuły, ma po prostu wejść do tego I S O przed pełną adopcją, dlatego warto, warto gdzieś tam w niego sobie zainwestować. Moi drodzy, podsumowując naszą rozmowę o top kryptowalutach, które będę skupował na najbliższą hossę, uważam, że te kryptowaluty naprawdę mają potencjał przynajmniej dziesięć x. Przy następnych wzrostach uważam, że już powinien, powinniście się gdzieś tam zacząć interesować tymi projektami, zaczynać je skupować. Ja na pewno będę zaczynał to robić, ponieważ różnie może być. Nie ma co kupować jednej, trzeba to sobie dywersyfikować. Oczywiście nie mówimy tutaj o tym, żeby nie skupować innych projektów poza I S O, bo ja takich projekty również posiadam, również skupuję, łącznie z Bitcoinem. Ale to są projekty, które według mnie mega, mega mocno wystrzelą i nie tylko na to, że są w standardzie I S O, chociaż to jest główny powód, ale też dlatego, że po prostu mają za sobą bardzo, bardzo dobrą technologię. Dajcie znać, moi drodzy, czy Wam się podobało przez kliknięcie lajka, subskrypcji, ewentualnie dzwoneczka, żebyście nie przegapili kolejnych filmów. To mnie bardzo, bardzo wspiera. Pamiętajcie, że jeżeli nie macie konta na e, giełdzie kryptowalutowej lub macie, ale chcecie przejść na jakąś nową, polecam Wam Bybita z mojego linku. Ja osobiście go używam, dlatego też go polecam. Jest dużo bardziej profesjonalny e, według mnie niż inne giełdy, lepiej działający, ma kilka funkcjonalności, których na przykład Binance nie ma, więc po prostu warto sobie z tego skorzystać, a przy okazji, jeżeli macie ochotę, możecie mnie wesprzeć, jeżeli nie, to nie, nikt nie będzie o to zły. Także dziękuję serdecznie wszystkim za oglądnięcie mojego filmu. Pamiętajcie, że wszystko, co mówię w tym filmie, jest tylko i wyłącznie moim subiektywnym spojrzeniem na rynek kryptowalut. Nie jest to pod żadnym pozorem porada inwestycyjna. Nie powinniście słuchać, brać pod uwagę w stu procentach tego, co mówię. Podejmij, powinniście podejmować decyzje sami, nie biorąc pod uwagę e, żadnych innych ludzi z YouTube'a czy skądkolwiek. Także dzięki jeszcze raz za oglądnięcie filmu. Dla tych, którzy nie są jeszcze na grupie Discordowej i Telegramowej, zapraszam, bo tam jest ogrom, ogrom wiedzy, dużo więcej niż na YouTubie. Rozmawiamy cały czas. Ja tam jestem tak naprawdę cały czas również, rozmawiam ze wszystkimi, także serdecznie zapraszam, dawajcie, link macie w Linktree z opisu pod moim filmem. Także trzymajcie się, do zobaczenia.